Troszkę zaczerwieniona jestem po tym, po czym? Po oczyszczaniu twarzy. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym weekly vlogu. To już chyba dwudziesty. Wróciłam właśnie do domu. Jest godzina dwudziesta zero sześć. No chodź. No cześć. No cześć. No tak. No tak. No. Ała. Łamiesz mi nosa kiedyś. Skończyłam pracę, zjadłam szybko obiad, pojechałam na trening. Z treningu pojechałam od razu do kosmetyczki, a po kosmetyczce zajechałam do Lidla, bo musiałam coś tam kupić w sumie na wyjazd, który jest w czwartek. Słuchajcie, kupiłam ostatnio już cytrynę w Lidlu i jak ją przekroiłam i wrzuciłam do herbaty, to smakowało nie dość, że okropnie. Ja nie wiem, chemią po prostu zajeżdżało. Także kupiłam tylko jedną cytrynę, jak będzie niedobra, to będzie mi mega przykro, no ale this is how it is. I w ogóle u kosmetyczki zgubiłam jednego koszyka. Ale na szczęście nie z tych, tylko taki zwykły. To nic. Dobrze. Oficjalnie kakao pierwsze w tym roku. Otwieram czas jesienny. To jest dokładnie to, o czym marzyłam. Człowiek nie zdąży się rozpakować, on musi się znowu pakować. W ogóle miałam być dziś na rzęsach, no bo <laughs> no, wygląda to tak, a nie inaczej. Ale moja stylistka miała pilną wizytę u lekarza, więc jakby w dupie to mam, jak wyglądam. Jakby zdrowie jest ważniejsze. Dużo ważniejsze od wyglądu. Jakby to nie było obvious, to pamiętajcie o tym. Rzęsy poczekają. Zdrowie jest najważniejsze. Natomiast jutro jestem cały dzień poza domem, a w czwartek o godzinie jedenastej tam no, jedenasta z minutami kończę pracę i o dwunastej będę wychodzić na lotnisko, a ja naprawdę nie mam kompletnie nic tym razem gotowe, przygotowane, nic. I na szczęście nie potrzebuję nic takiego wow, no ale wiecie, no muszę wziąć jakąś, nie wiem, piżamę, bieliznę, ciuchy do chodzenia, tak? Także no muszę się podpakować dzisiaj, chociaż trochę. Co jeszcze z takich update'ów? Muszę sobie znaleźć w ogóle jakiś system organizowania życia, bo mam za dużo przekmin, rozkmin, za mało trochę czasu, a z drugiej strony jakby nie mam czego trochę zredukować. W sensie, właśnie źle to brzmi, bo pracuję tam po osiem godzin, ale dwa razy w tygodniu trening, a chciałabym, żeby to było tak z cztery razy w tygodniu. Natomiast przez to, że nie odżywiam się tak jak powinnam, to jakby wiecie, no moje zasoby energii są tragiczne. Po drugie, jesień. Jakby zawsze to przejście między Latem a jesienią jest okropne, jeżeli chodzi o energię. Chociaż ja w zimę i jakby generalnie no w te zimne pory roku mam dużo więcej energii niż w lato. Wynika to pewnie z upałów, no i wiecie, no ja też jakby no nie byłam przyzwyczajona do ciepłej pogody. Nie przeszkadza mi ona, żeby nie było, że wolałabym być w Hiszpanii niż w Warszawie, jak jest trzydzieści stopni, nawet dwadzieścia parę. No ale muszę się jakoś zorganizować. Nie wiem, czy za pomocą aplikacji, czy realnie jakby wiecie, w sensie fizycznie pisania, nie wiem, ale muszę coś zrobić. Zaczęłam na przykład już sobie planować jedzenie w Fitatu. No i co do rzęs, no do tego dnia co wracam, <laughs> to idę dosłownie na rzęsy, w sensie wrócę z lotniska i od razu na rzęsy, ale nie było innej opcji. No i też to, że muszę zacząć chodzić dwa razy w tygodniu do biura, wiecie, jakby ja wiem, że kiedyś chodziło pięć razy i jakby nie przeszkadza mi to, że muszę chodzić dwa razy, tylko po prostu muszę sobie przeorganizować wszystko. To co? Kupujemy też bilet dla psa, tak? Jedziesz ze mną? <laughs> Jedziemy? Jedziemy? Witam serdecznie w czwartek. Jak wiecie lub nie wiecie, lub się zaraz dowiecie. Dzisiaj o godzinie trzynastej pięćdziesiąt znowu wylatuję z tego pięknego kraju. A sytuacja jest następująca. Jest ósma rano, ja jeszcze pracuję, bo muszę dzisiaj być tam na dwóch rzeczach. Na szczęście zdalnie. Tylko że ja wciąż jestem niespakowana i muszę jeszcze szybko skoczyć do paczkomatu, bo przyszły rzeczy, w sensie w sumie jedna paczka, którą muszę zabrać, bo ona nie jest dla mnie. A muszę wyjść z domu tak około dwunastej, no. Tylko że tak jak mówię, mam takie spotkania, na których muszę być. Także jest fajnie, jest ciekawie. Udało się. Mam walizkę, także pora się zbierać i jadymy. Niestety nie nagrałam wam więcej, bo wiecie co, nie miałam czasu po prostu. Zwijam się, będziemy więcej gadać z lotniska.
To Oslo, train from boarding
No i witam serdecznie na lotnisku. Powiem wam, że mało miałam czasu na lotnisko. Szybko poszłam do Victoria's Secret, do sklepu po śniadania, po kawkę i do samolotu.
Your hand and breathe normally.
Ja pierniczę, jaka nostalgia, zaraz wam poopowiadam, ale coś wam teraz pokażę. Tam, gdzie przyjechał pociąg, to generalnie takim pociągiem jeździłam przez trzy lata mojego życia do liceum. Właśnie z tamtego peronu, codziennie o tej samej godzinie. No, mega nostalgia, nie? Mega. A jeszcze nie wiem, czy wam to pokazywać. Będzie przy... jakiś pociąg przejeżdżał. Nie wiem, czy wam to pokazywać. A może wam pokażę, bo w sumie co to zmienia, już teraz to nie ma najmniejszego znaczenia. Pokażę wam, gdzie, w sumie gdzie mieszkałam przez, no w sumie liceum, ale czy całe? Nie pamiętam. Tak idealnie nie uda mi się pokazać, ale no tam jak jest ta góra, to generalnie gdzieś tam mieszkałam. Właśnie stamtąd przychodziłam na piechotę na stację, stąd mm, pociągiem do liceum, aż zrobiłam prawko. Kiedyś to było. A tu jest siłownia, na której spędziłam no bardzo dużo czasu przez ostatni rok mieszkania tutaj. Ale kurde, jak ja chodziłam do liceum, to tego budynku nie było, tego budynku. Generalnie było tylko to. Tam w ogóle zdawałam prawko, w sensie uczyłam się jeździć. Tam była szkoła. Ja pierniczę, jak to się pozmieniało. Nie wiem, czy to mówić, ale ostatnio mam coraz większe przebłyski, że może będę trochę tu wrócić. No i cyk, jestem na parkingu, bo zaraz tutaj zostanie po mnie przyjechane.
Powiem wam, że kiedyś tego kompletnie nie doceniałam i jakby gdzieś tam, chodź, mało mnie to obchodziło. Natomiast dzisiaj, gdy mam już psa, gdy no jestem po prostu starsza i mam już trochę inne doświadczenia życiowe, inne priorytety, to powiem wam, że mega doceniam na przykład to, że właśnie tutaj jest osiedle. No a tutaj macie dróżkę do wyjścia z psem. Tam macie generalnie las. Tutaj jakieś tam domki mieszkalne. No i możecie iść z takim. Chodź. Z takim koleżką na spacerek. W Warszawie na przykład ja za bardzo nie mam gdzie chodzić ze swoim psem. I jest to gdzieś tam dla mnie lekko uciążliwe, bo no tak naprawdę nie mam za dużo tras wokół domu, które mogę przejść. Także no tutaj gdzieś tam to doceniam. Też trzeba brać pod uwagę to, że ja w sumie nigdy tutaj dokładnie nie mieszkałam. No ale tam, gdzie wcześniej mieszkaliśmy, co wam pokazywałam, no to no jest za czym tęsknić. No jakby patrzcie, tutaj normalnie osiedla, zieleń, tamten lasek. No mega. Mega. Ale wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, nie? No patrzcie, no. Aż chce się chodzić na te spacery. Ale jest zimno. Oj, jest zimno. Jest Rudolf Czerwononosy. Także jest zimno, drodzy Państwo. W nocy jest już tak po zero stopni. Co widać, bo jest normalnie jesień, jesień. Ale to jest taka pogoda na jesień tutaj, którą lubię, czyli właśnie słoneczko, niebieskie niebo, ale jednak mimo wszystko zimno. Fajnie się wtedy chodzi na spacery. Tylko trzeba się bardziej ubrać. No ja niestety nie wzięłam aż takich ciuchów. Dzisiaj w ogóle są wybory i mimo, że nie jestem w Polsce, to i tak głosuję z Oslo, także proszę głosować jak można.